Biedronki mają ze wszystkich owadów najbardziej chujowy software, jaki istnieje. Serio, kurwa. Bo taka na ten przykład pszczoła zapierdala, szuka kwiatów, nawiguje na słońce, zbiera nektar, znosi do gniazda, no w chuj skomplikowane. Zresztą kurwa mucha. Mucha też musi wyczuwać woń gówna i ścierwa, nawigować, szukać pożywienia, złożyć jaja w jakimś dobrym ścierwie. Wcale nie takie proste. A jak działa Biedronka? Otóż pierwszy punkt algorytmu Biedronki brzmi jeden. Zapierdalaj w górę. Nie wiem, czy bawiliście się kiedyś biedronkami. Jak się to weźmie na rękę, to zawsze idzie w górę. Zawsze, kurwa, zawsze. Jak się jej w połowie drogi odwróci rękę, to się zatrzyma i zmieni kierunek, żeby iść w górę. Można se tak ruszać pięćset razy i zawsze jebana w górę. Biedronka to taki jebany owadzi odpowiednik gradientu. Zawsze się kieruje w stronę zbocza. Ma to w chuj zabawne konsekwencje, jak się biedronkę postawi na płaskiej powierzchni. Zaczyna iść w przypadkowym kierunku, bo kurwa nie ma jak iść pod górę. Najlepiej jak dojdzie do krawędzi. Wtedy ten jej zjebany mózg cannot into logika, tylko zaczyna iść wzdłuż krawędzi. W dół nie zejdzie, bo kurwa algorytm, a na płaskie też nie wróci, chuj wie czemu. Kiedyś z kolegą ze studiów znaleźliśmy na wykładzie biedronkę. Ławki w auli były w chuj długie, na jakieś trzydzieści metrów. Mówię mu, patrz kurwa. I położyłem biedronkę na ławce. Doszła do krawędzi i idzie wzdłuż. Idzie kurwa i idzie. Doszła do końca, skręciła i dalej wzdłuż kolejnej krawędzi, a potem jeszcze raz i szła kurwa znowu w naszą stronę. czterdzieści pięć minut jebana szła przez te trzydzieści metrów i ni kurwa chuja nie ogarnęła, że sytuacja jest przejebana i może by gdzieś polecieć, bo gówno. Nie kurwa, jakby ławka miała kilometr, to by jebana zdechła po drodze. Ciąg dalszy algorytmu brzmi dwa. Jak jesteś na szczycie, to poleć byle kurwa gdzie. Jak już pozwolicie wejść biedronce na szczyt palca, czy chuja, czy czegoś, co obróci się dookoła, upewnij, że gradient się wyzerował i fru kurwa w losowym kierunku, czasem potrafi wylądować znowu na tej samej ręce. Trzy. Jak już leziesz i coś znajdziesz do żarcia, to opierdol. Nie no, akurat to jest całkiem spoko punkt. Tylko kurwa metoda szukania po chuju. Cztery. Jak cię coś przestraszy, to się zesraj. Wiem, że ta żółto-brązowa maść to nie sraka, ale kurwa, jakie lepsze słowo może to opisać? Ewentualnie żygi, chuj tam semantyka. Ważne, że jak biedronkę spotka zagrożenie, to zwija nóżki i sra tym smrodem. Kurwa, kurwa! Przecież ma skrzydła, mogłaby spierdalać, ale nie, kurwa, zesraj się. Najlepiej jak się wpierdoli biedronkę do pajęczyny. Jak byłem mały, to wrzucałem tam różne owady. Jak wrzucisz muchę, to do ostatniej chwili walczy, żeby odlecieć i nawet czasem zdąży, zanim ją pająk dorwie. Rzadko, ale jednak. Pszczoła to już w ogóle siła, strąg i mało która pajęczyna utrzyma.
A Biedronka co? Zesra się kurwa. Przychodzi pająk, patrzy, o kurwa jak jebie. Co robi? Owija kurwę pajęczyną i wypierdala z pajęczyny. Nie dość, że kurwa nie zje, bo smród, to jeszcze jebana zdechnie z głodu, bo ją opędzlował jak pojebany pajęczyną. Aha, jeszcze jedno. Przyglądaliście się, jak wyglądają oczy Biedronki? To nie są te kurwa wielkie białe plamy. Nie. Oczy Biedronki to małe kropeczki na tej durnej mordzie. Co ona tym widzi? Pewno chuja widzi. Mucha ma wyjebany w kosmos, designerskie oczy, bo musi być czujna, patrzeć, analizować. To samo pszczoła. Ale nie kurwa Biedronka. Po chuj jej oczy. Jak tylko lezie w górę, lata pięćdziesiąt centymetrów i sra. W tym roku najebało Biedronek jak pokurwionych. Możecie się pobawić, sprawdzić. Tylko uwaga, bo się zesrają.